Droga żono i dzieci, ja jestem zdrów, czego i wam z serca życzę. Proszę was bardzo, o mnie się nie przejmujcie. Jak tylko możecie, dajcie sobie jakoś radę w życiu. Proszę cię, droga żono, możesz pisać list co tydzień. Czy otrzymasz ode mnie, czy nie, bo u nas tylko można pisać co dwa tygodnie. Bardzo dziękuję i życzę wam wszystkim wesołych świąt. Na tem kończę. Bywajcie zdrowi. Do widzenia.
Kochana żono, powiadamiam cię, że list od ciebie otrzymałem, za który bardzo serdecznie ci dziękuję.
Ja jestem zdrów i czuję się dobrze. Proszę cię bardzo, o mnie się nie przejmuj. Jak możesz, tak żyj. Ja wyczuwam, jak ty tam żyjesz, ale nazywa się trudno. Trzeba się z losem pogodzić. A teraz powiadamiam cię, że od Heni otrzymałem dwa listy. Jeden z Warszawy, a drugi już z Rudki. To proszę cię bardzo, jak dostaniesz ten list, to ją o mnie powiadomnij i napisz jej, żeby prócz kilku złotych nic więcej nie wysyłała. Ja do niej napiszę dopiero po piętnastym. Proszę cię bardzo, opisz mi, jak jest z Jasią, czy była już na operacji, bo mnie to wszystko bardzo ciekawi i jak rzeczywiście jest z Henią. Czy ona jest chora na gruźlicę, czy też nie i jak groźnie przedstawia się ta choroba. Więcej nic nie piszę, jak tylko zasyłam ci miłe i serdeczne pozdrowienia i życzę wszystkiego dobrego oraz szczęśliwych świąt. Pozostaję kochający cię, twój Bolek.
Najdroższa mamusiu, siostry, bracia i całe rodziny, wszystkie dzieci chrzestne. Darujcie mnie wszyscy za cierpienia, któreście znosili za mnie. Ponieważ nie skorzystałem z prawa łaski i dziś odchodzę na tamten świat do tatusia i braci naszych. Taka wola Boga Najwyższego. Pogódźcie się z wolą boską i ja się godzę. Żyjcie w zgodzie, pomagajcie sobie. Żegnam was wszystkich, ściskam i całuję. Mamusie, braci, siostry i wszystkie dzieci, wszystkich bliskich i znajomych dobrych. Niech mi przebaczą, jeśli im coś zrobiłem. Wasz syn i brat, wujek, zawsze oddany do śmierci, Roman Szumski.
Kochana Irenko, piszę ostatnie słowa. Ja niewinny i niewinnie ginę, osiemnastego października ginę. Pamiętaj, pilnuj dzieci i nie rób im krzywdy. Pamiętaj, bądź zdrowa, bo już mnie więcej nie zobaczysz. Irenko, szanuj dzieci, bo to pamiątka. Pa, pa, kończę i całuję wszystkich. Kochana, lecz niezapomniana. Zginąłem i nawet się nie widziałem z wami. Zdzinek.
Za chwilę zostanie wykonany wyrok.
Sąd zwracał się do prezydenta. Niestety prezydent nie skorzystał z prawa łaski. Przebaczcie mi wszystko, czym was kiedykolwiek uraziłem i przebaczcie mi nieprzyjemności, które mieliście z mego powodu. Nie przejmujcie się moim losem. Całuję was mocno po raz ostatni. Jędruś.
Piszę do ciebie, mamo, bo wiem, że klęcząc prosisz Boga o syna i o zmiłowanie, bo wielka w sercu twoim trwoga. Nie płacz, mateczko, nie płacz, proszę. Czas jest lekarstwem, co leczy rany, a za dni kilka przyjdzie pismo, że wyrok został wykonany. Ja nie rozpaczam, choć się boję, a w sercu taka miłość płonie, więc klęczę u nóg twoich, mamo.
Całując spracowane dłonie. Umierać jest mi strasznie żal. Przysięgam na mą biedną duszę. Tak trudno przejść te siedem schodów, a przecież przejść je muszę. Więc jeśli kiedyś wróci Polska, to niech się za nas ktoś upomni. Żegnaj, mateczko. Muszę kończyć. Klucz zgrzyta w zamku. Idą po mnie.